Na program zaprasza sponsor Spółdzielnia Mleczarska w Gostyniu, producent masła gostyńskiego.
Przez wiele lat najmłodsi mieszkańcy Starej Krobi gromadzili się tego dnia w świetlicy wiejskiej, gdzie wyczekiwali na przejazd Mikołaja. Drugi rok z rzędu było inaczej.
To fajnie, lepszy nawet niż jak te dwa lata temu, co zawsze było w świetlicy po prostu. Ciekawie tak z tymi końmi i z Mikołajami, dzieciaki zadowolone.
Bardzo nam się podobał, myślę, że to jest super pomysł. W tamtym roku też już było, dzisiaj pogoda dopisała świąteczna, także jak najbardziej. <laughs>
Starszemu jegomościowi z siwą brodą, który do Starej Krobi zajechał tym razem nie na saniach, ale pick-upem, towarzyszyła wesoła świta oraz konni pomocnicy. Cały orszak, gdzie się tylko pojawił, witany był bardzo gorąco.
Jak co roku, to już jest tradycja od ho, ho, ho i trochę, by to nazwał Mikołaj, wychodzimy z inicjatywą dla dzieci naszych, tutaj starokropskich. No i dzisiaj wraz z Mikołajem, z całym orszakiem wybieramy się właśnie do każdego dziecka.
Sanie zamieniłem lekko w wóz terenowy, ponieważ wczoraj jeszcze zapowiadali, że będzie, kurczę, inna aura, aczkolwiek dzisiaj jestem mile zaskoczony i po drodze myślę, że zmienimy to na płozy.
Oprócz prezentów Mikołaj znajdował też czas na rozmowę i pamiątkowe zdjęcia. Niektórzy mieli jednak wątpliwości, czy aby zasłużyli, by ich odwiedził.
Czy ty czekasz już za świętym Mikołajem?
Tak.
Jak myślisz, będą prezenty?
Tak.
A byłeś grzeczny? Zasłużyłeś na te prezenty?
Mm, nie wiem. Płatka śniegu przyfrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach.
Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, bo dziś zgubił saneczki w tę mroźną pogodę.
Pięknie, brawo!
Organizatorem Mikołajek w Starej Krobi było miejscowe koło gospodyń wiejskich, kółko rolnicze, strażacy z O S P, a także sołtys i Rada Sołecka.
Super! I będziecie grzecznie w przyszłym roku? Tak! Głośniej. Tak! No, teraz usłyszałem. Wszystkiego dobrego. Lecimy dalej, ho, ho!